Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na naszych kolejnych zajęciach internetowych. Posłuchajcie, co dzisiaj dla Was przygotowałam. Ekologia, mądre słowo. A co znaczy? Powiedz, sowo. Sowa chwilę pomyślała i odpowiedź taką dała. To nauka o zwierzakach, lasach, rzekach, ludziach, ptakach. Mówiąc krótko, w paru zdaniach, o wzajemnych powiązaniach między nami. Bo to wszystko to jest nasze środowisko. Masz je chronić i szanować, powiedziała mądra sowa. Słuchajcie, czy wszystko, co sowa powiedziała, zrozumieliście? Czy rozumiecie, co to znaczy ekologia? Oczywiście, wiem, że znacie znaczenie tego słowa, bo już wiele razy rozmawialiśmy na temat tego, co to znaczy, że żyjemy ekologicznie, że jesteśmy małymi ekologami. Zwłaszcza my, mali przyrodnicy, musimy być takimi ludźmi, dziećmi, którzy dbają o środowisko. I słuchajcie, a co to znaczy szanować? Oczywiście musimy szanować siebie wzajemnie, musimy szanować przyrodę, musimy szanować otaczający nas świat. Abyśmy sobie utrwalili, co to znaczy ekologia, powiem Wam jeszcze raz fragment tego wierszyka, ale będę wyklaskiwała Wam sylaby. Uważajcie. Możecie razem ze mną. To, na, u, k. O zwierzakach, lasach, rzekach, ludziach, ptakach. Mówiąc krótko, w paru zdaniach o wzajemnych powiązaniach między nami. Bo to wszystko to jest nasze środowisko. Możecie sobie ten fragment wierszyka powtarzać i wytupywać nóżkami. Możecie sobie robić wyprosty ramion.
Tyle, ile pomysłów, w ten sposób możecie ten wierszyk sobie utrwalać i przypominać, żebyśmy wiedzieli, co to jest ekologia i co to jest nasze środowisko. I jak należy o nie dbać, to już wszyscy wiemy, mówiliśmy sobie o tym. Nie wiem, czy musimy sobie przypomnieć, a pewnie tak, że należy segregować śmieci, że należy dbać o zwierzęta, należy oszczędzać wodę, należy oszczędzać energię elektryczną. To wszystko jest dbanie o środowisko. Również chodzenie do sklepu na zakupy z torbą lnianą, czy taką wielokrotnego użytku, to też jest dbanie o środowisko. Ale kiedy ktoś idzie i za każdym razem do zakupów kupuje sobie plastikową torebkę, nie do końca jest on ekologiem. Czy dorosłym, czy małym ekologiem. Słuchajcie, ja sobie przygotowałam dzisiaj dwa pojemniczki z wodą. Zobaczcie. Jeden i drugi. Spójrzcie na ten. Ten jest taki ciekawy. Widzicie? O, jakie różności tu pływają. Tego to się chyba napije. Co wy na to? Oczywiście, że nie. Do napicia mam tą wodę. Ale ta to nie jest do picia. Tą sobie odłożę, bo ta nie będzie mi teraz potrzebna. Chciałam wam ją tylko pokazać. I teraz spójrzcie, ta woda, czyli można nią podlać kwiatki. Ale pewnie jakbyście mieli rybkę taką złotą, to byście ją tutaj wpuścili, co? Oczywiście, że nie, bo nikt nie chce się kąpać w tak brudnej wodzie. Ale co tu zrobić, żeby ta woda była czysta? Oczywiście trzeba ją oczyścić, ale jak? Co? Zbierając? No trochę pozbieramy. Bo gdybym wzięła, nie wiem, łyżeczkę, mogłabym wyłowić. No tutaj mam takie przygotowane patyczki, spójrzcie, o, coś tutaj wyłowię. Ale wszystkiego się nie da. Wymyśliłam sobie taki kolejny słoik. Mam na nim gazę, gumkę tak zwaną recepturkę. I teraz spójrzcie. Będę, widzicie, przelewała tą wodę z jednego słoiczka do drugiego. I cóż to się stało? Spójrzcie. Czary mary? Chyba zostanę czarodziejem.
Nie, moi drodzy, to nie żadne czary. To po prostu filtrowanie wody. Z brudnej zrobiła się czysta, bo użyłam takiego filtra. I teraz spróbuję, nie wiem, czy będzie to dobrze widoczne, ale może coś tam będzie widać. Zobaczcie, jak tutaj, co ja tutaj miałam w tej wodzie, jakie brzydactwa. I właśnie tak samo jest z naszą wodą, która płynie w kranach. Ona musi być przefiltrowana. Muszą być specjalne takie, w wodociągach są takie specjalne filtry, które powodują to, że woda jest czysta. I miałabym do Was taką prośbę, żebyście sobie zrobili w domach jakiś taki filtr, który będzie pomagał w przefiltrowaniu wody. I z brudnej będzie czysta. Poszperajcie może w jakichś książkach, może gdzieś w internecie, może któryś z rodziców Wam podpowie, w jaki sposób można taki filtr zrobić. I jeśli ktoś go zrobi, to zapraszam do pokazania go nam. Możecie wysłać filmiki, możecie wysłać zdjęcia. Jest mi bardzo miło, kiedy takie zdjęcia od Was czy filmiki otrzymuję. Wtedy widzę, że pracujecie i chcecie się pochwalić i mnie, i Waszym kolegom i koleżankom, jak pięknie pracujecie w domu. Ale ja w domu też jestem ekologiem. Nie tylko mówię o ekologii, ale również o nią dbam. Dbam o swoje środowisko, dzielę śmieci. Na przykład taką nakrętkę, którą tutaj miałam w tym, wyciągnęłam ją z plastików. Nie kładę nigdy butelki z nakrętką i niezduszonej butelki. Zawsze śmieci dzielę. I mam też specjalny pojemniczek, do którego kładę, widzicie co to? Baterie. A baterie są potrzebne różne. I na przykład mam taką baterię, ale też mam takie baterie. Każda i te baterie są różne. Widzicie różnicę? I teraz popatrzcie, żeby było dobrze widać. O, postawię, mam tutaj książkę i postawię na książce. Widzicie? Muszę sobie to odsunąć, bo mi przeszkadza. O, baterię przesunę. Uwaga, uwaga, żeby się nie wywróciły. O, nie jest. I teraz patrzcie. Mam baterię tej wielkości, tego samego koloru. Patrzcie, ile ich jest. A baterii tych mam tyle. Zapiszcie sobie, ile mam tych większych baterii, a ile mam tych mniejszych.
I wstawcie pomiędzy tym odpowiedni znak. Ja sobie zrobię, nie powinnam, powinnam to mieć napisane, ale chciałabym Wam tylko przypomnieć, jaka wielkość jest tych, jak wyglądają te znaki. Postawię między nimi, oczywiście między tymi cyframi, znak równości. Bardzo ładnie. A teraz spójrzcie. Tych baterii tutaj, tych dużych. Urosło mi. Ile mam teraz tych dużych, a ile małych? I gdyby przyjechała teraz śmieciarka i miała zabrać te baterie, to musiałaby otworzyć szeroko swoją taką łopatę. I teraz spójrzcie. Jeśli ja zrobię tak, to zawsze będzie w kierunku większego, a zamknięte będzie w kierunku mniejszego. Tak jak wiecie coś, to buzia się otwiera. A jeśli nie mamy nic albo mało, to możemy ją zamknąć. I możemy to sobie w ten sposób porównać. Ale żeby nie było, i zapiszcie sobie, ile jest tych baterii, policzcie, ile jest tych mniejszych. I teraz wstawcie znak. Ale słuchajcie. Czary mary, czary mary. W moim śmietniku się wszystko wysypało. I teraz mam tyle. I tyle. I których mam teraz więcej? Jeśli trzymamy się zasady, że jak przyjedzie śmieciara, musi szeroko otworzyć, to oczywiście tam, gdzie będzie więcej. Tam, gdzie będzie więcej śmieci. Tam, gdzie mniej, nie będzie potrzeba takiego dużego otworu, żeby to włożyć. Bardzo ładnie. A teraz spójrzcie, mam tych tyle, tych tyle. Oj, dołożyłam, ale nie widać. To się tu... A, bo ona tu mi zakryła jedną. Dobrze, to bym położę do góry. I teraz spójrzcie. Zapiszcie, ile baterii mam razem.
Bardzo ładnie. Bardzo Wam dziękuję. Przypomnijmy sobie jeszcze znaki. W ten sposób. W ten sposób. I znak równości. Tamten był znak, to były znaki większości, mniejszości i znak równości. Myślę, że będziecie potrafili wykonać zadania w kartach pracy w czwartej części. Kto był odebrać, to bardzo zapraszam, żebyście wykonali wszystko do czwartej strony, do czwartej B. A jeśli ktoś nie był jeszcze odebrać kart pracy, to serdecznie zapraszam. Nie wiadomo, kiedy wrócimy z powrotem do przedszkola, więc na razie miejcie je w domu i wykonujcie wszystkie zadania. Bardzo Wam dziękuję i przypominam, że ekologia to mądre słowo, którego znaczenie wszystkie przedszkolaki znają. Życzę Wam miłej soboty i niedzieli. Do zobaczenia w poniedziałek. Trzymajcie się cieplutko.